Witam Was dziś na moim kanale. Dziś wam pokażę kanibalizm. Tu jest jeden glonojad, który już nie żyje niestety. O, proszę, a tu jego brat go zjada. Ryba rybę normalnie zjada. Glonojad glonojada. Brat brata zjada. Kliknijcie przycisk subskrybuj najlepiej. Choć więcej takich filmików. Mówię wam. Miałem ładnego glonojada, a tu co? Glonojady go zjadły. Co się dzieje? Glonojad glonojada. I tak wam powiem, że będzie możliwy live za niedługo i też będzie można wpłacić donaty malutkie, żebym się pomału rozwijał. Oczywiście kliknijcie subskrypcję, to też mi pomoże. I sobie popatrzcie, jak glonojad jest zjadany. Większy glonojad nie żyje, mniejszy go wciąga. I inne rybki go wciągają. Jak widać, oczywiście. Niestety glonojad skończy swój żywot. Nic, nic na to nie poradzę. Jest teraz jedzony przez inne ryby, przynajmniej tyle pożytku. Będzie, że inne będą miały dodatkowe minerały i witaminy. No i tak jest, że po kolei podpływają i go jedzą. No. Tu widać jego pyszczek. Tu jeden danio mi się przewija. Też go dziabnie? Nie, zostawi. Mówię, tu, tu trochę ryb się przewija, bo tak samo go chcą podskubać. Każdy chce trochę świeżego mięsa. No więc tak się dzieje w akwarium, że słabsze przegrywają niestety. Może zachorował i coś takiego. No to dobra, ja już kończę, no przestał go żreć. Dobra, kończę, pamiętajcie o daje. Pamiętajcie, żeby dać suba, kliknijcie lajku, udostępnijcie dalej dla większego zasięgu. No to żegnam się z wami. Siema.